Jak zwykle sprawdzimy obecność wszystkich.
Pan krawiec jedzie do
Dobra, to w międzyczasie mogę y, sprawdzić, bo tak, Marię Czykiel widzę. Gienia widzę.
Babińska jest.
Babińska jest.
Leś jest.
Krupiński widziałem, to jest. Jestem. Krzysiek, jesteś?
Czekańczyk.
Jestem, jestem.
Okej. Okay. Panią Ewę widzę. Mirek Dawidowicz, jesteś?
Jestem.
Okay. Czarny Piotr?
Jestem, jestem.
Magda Grzelińska?
Jestem.
Rafał?
Jestem.
Kamil Kasina?
Jestem.
Krawiec Mirek jedzie, tutaj zaraz będzie. I Łukojko Jakub.
Tylko Kojko w szpitalu.
A, czy nie będzie? Krawiec za ile będzie? To jeszcze minutkę poczekamy.
Co?
Komuś coś buczy, trzeba wyłączyć. Czemu Genio ma zieloną kropeczkę? Co to znaczy?
Że ma, że jest ze wszystkim aktywny.
Dobra, żeby nie przedłużać, na podstawie ustawy o samorządzie gminnym artykuł dwudziesty ustęp trzeci otwieram dwudziestą dziewiątą sesję Rady Miejskiej. Stwierdzam, że na piętnastu radnych obecnych jest czternastu, nieobecny radny to jest Jakub Łukojko. Witam panów burmistrzów, panią sekretarz, pana wiceburmistrza i wszystkich obecnych radnych. Sesja została zwołana w trybie nadzwyczajnym na wniosek pana burmistrza. Mamy wszyscy jedną uchwałę do podjęcia. Ona jest głównie związana z dodatkiem do nauczycieli. Musimy to wprowadzić do budżetu i inne zmiany, o których poinformuje pani skarbnik.
Mamy przed sobą uchwałę numer dwadzieścia dziewięć łamane przez sto osiemdziesiąt dziewięć łamane przez dwadzieścia w sprawie zmiany budżetu gminy Brzeg Dolny na dwa tysiące dwudziesty rok. Pan burmistrz chce zabrać głos. Proszę, panie burmistrzu.
Proszę Państwa, w celu sprawniejszego prowadzenia zajęć zdalnego nauczania nauczyciele mogli zakupić sprzęt technologii informacyjnej w kwocie do pięciuset złotych. Ten sprzęt mogli zakupić do siódmego grudnia, do jedenastego grudnia mieliśmy otrzymać, czy otrzymaliśmy zbiorcze zestawienia kosztów. No i teraz, żeby zwrócić nauczycielom, bo oni to z własnych pieniążków założyli, żeby móc zwrócić nauczycielom poniesione koszty na ten cel, a to jest do pięciuset złotych można było kupić. No musimy te środki wprowadzić do budżetu, tak żeby jeszcze chciałbym przed świętami nauczycielom te pieniążki zwrócić, żeby, żeby na te święta mogli jakieś sobie prezenty inne kupić.
Czy macie państwo jakieś pytania w temacie projektu uchwały? Jeżeli nie, to zamykam dyskusję.
Ja tylko zwrócę.
Ja, ja...
A proszę, panie Piotrze.
<laughs> Dzięki. Ja tylko chciałem dopytać może nie tyle o samą uchwałę, co o mechanizm przyznawania tej dotacji nauczycielom, czy tych zwrotów. Rozumiem, że oni po prostu muszą przedstawić jakiś paragon czy, czy dowód zakupu tego sprzętu i tam nie ma żadnych innych większych formalności dla nich. To tylko chciałem dopytać.
Już pan burmistrz.
Yy, oczywiście muszą przedstawić fakturę, bo na tej podstawie będą rozliczani z zakupu i też była lista jakaś yy, yy, urządzeń, które można kupić. No i oczywiście nauczycieli, bo nie każdy nauczyciel był uprawniony. Nauczycielem jest każdy pracownik oświaty, który podlega karcie nauczyciela. Ale y, nauczycielem jest y, na przykład nauczyciel bibliotekarz, nauczyciel pedagog, no i oczywiście nauczyciele y, przedmiotów jak polski, matematyka, wychowanie fizyczne. No to tak jak powiedziałem, nie wszyscy, którzy są nauczycieli, mieli prawo do takiego zakupu, na przykład nauczyciel wychowawca świetlicy czy nauczyciel bibliotekarz takiej możliwości nie mieli i, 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 i nie kupują, a głównie chodzi o nauczycieli przedmiotów. W szkole, pod, w zespole szkolno-przedszkolnym numer jeden liczba uprawnionych nauczycieli to, jest, to są sześćdziesiąt cztery osoby.
i dokonali zakupów i już mamy rachunki na kwotę trzydziestu dwóch tysięcy. W zespole szkolno-przedszkolnym numer dwa dwudziestu ośmiu nauczycieli na kwotę czternastu tysięcy zakupy. No, nauczyciele z tego widać co do grosza wykorzystywali, a więc te faktury są dosłownie na, w każdym przypadku na pięćset złotych. W zespole szkolno-przedszkolnym numer trzy trzydziestu trzech nauczycieli i kwota szesnaście tysięcy pięćset złotych. Zespół szkolno-przedszkolny numer cztery, dziesięciu nauczycieli, kwota pięć tysięcy, liceum ogólnokształcące siedemnastu nauczycieli na kwotę osiem tysięcy pięćset złotych i szkoła podstawowa w Godzięcinie pięciu nauczycieli na kwotę dwa i pół tysiąca. Łącznie siedemdziesiąt osiem tysięcy pięćset złotych dla stu pięćdziesięciu siedmiu nauczycieli do zwrotu. No więc te środki, tak jak powiedziałem, można uruchomić, można dokonywać zwrotu poniesionych przez nauczycieli kosztów w-, dopiero w chwili wprowadzenia tych środków do budżetu, a więc w chwili podjęcia przez Państwa uchwały w sprawie zmiany budżetu.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania jeszcze? Jeżeli nie, to teraz zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały nr dwadzieścia dziewięć łamane przez sto osiemdziesiąt dziewięć łamane przez dwadzieścia w sprawie zmiany budżetu gminy Brzeg Dolny na dwa tysiące dwudziesty rok? Proszę o oddanie głosu. Stwierdzam, że czternastoma głosami za, przy zero przeciw, zero wstrzymujących się podjęliśmy uchwałę nr dwadzieścia dziewięć łamane przez sto osiemdziesiąt dziewięć łamane przez dwadzieścia.
Kiedy robimy sesję budżetową?
Chcę wszystkich poinformować, że sesja normalna odbędzie się trzydziestego grudnia w środę, czyli to będzie sesja budżetowa, także będzie dopiero po świętach trzydziestego grudnia.
To jeszcze, jeszcze wszystkich wskaźników nie mamy, tak? Co?
W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam dwudziestą dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Brzegu Dolnym.
Wskaźników.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Widzenia, dziękuję. Wesołych świąt wszystkim życzę.
Wzajem.